Nowy, jeszcze czysty i nieużywany, ale już gotowy do eksploatacji. To pojazd, który zasilił flotę samochodów KPWK. Nowoczesny samochód marki Volvo, tzw. hakowiec, z urządzeniem załadowczym HDS, od teraz będzie jeździł po ulicach gminy.
Za moimi plecami stoi nowy pojazd naszej spółki. Jest to nowoczesny hakowiec, mówiąc tak bardzo potocznie, którym będziemy się starali obniżać koszty wywozu nieczystości stałych, a w zasadzie mówiąc krótko, wszelkiego rodzaju gabarytów i rzeczy, które będziemy umieszczać między innymi w takich obiektach, które mamy tutaj z boku, jak w kontenerozgniatarkach.
Optymalizacja kosztów transportu oraz zwiększenie wydajności PSZOK-u, temu ma służyć zakup pojazdu. To jednak nie wszystko. Pojawiły się również dwa nowe prasokontenery. Ich zadaniem jest zmniejszanie objętości odpadów selektywnie zbieranych. Mówiąc w skrócie, kontenery jeszcze skuteczniej zgniatają śmieci, dzięki czemu za jednym razem można transportować więcej odpadów.
Jest to obiekt, jest to samochód, który jest nam niezbędny w chwili obecnej, żeby nie zwiększać kosztów transportu. Gdybyśmy przyjęli bardzo uproszczoną metodę, że śmieciarka zabiera powiedzmy sobie 5 metrów sześciennych, 5 kubików, w zależności od tego, co ładujemy, jak ładujemy, to tutaj możemy powiedzieć, że ten samochód nam wywiezie takie śmieciarki 3.
Wszystko po to, by wykonywać jak najlepszą pracę na rzecz mieszkańców w jak najbardziej rozsądny sposób.
Że cała Polska ma problem związany z tym, jak gospodarować śmieci i jak to robić rozsądnie. I właśnie tego typu urządzenia pozwalają robić takie rzeczy rozsądnie. Wiemy dzisiaj, że największy problem w gospodarowaniu odpadami jest ich przewóz, przynajmniej w gminie Krosno Odrzańskiej, gdzie mamy kawał drogi do przejechania w jedną, drugą stronę i im lepiej i mądrzej sobie poradzimy z odpadami, które można zgnieść, lepiej zapakować i taniej przewieźć, tym lepiej.
Nowy pojazd jest jednym z najnowocześniejszych nie tylko na terenie gminy, ale całego województwa.